Dzień dobry, to podcast o diecie słowami dietetyka z takim ludzkim podejściem. Walczę z brakiem czasu na zdrowe odżywianie i udowadniam, że naprawdę wszyscy go mamy. Zapraszam do spędzenia razem kilku chwil. Nazywam się Ania Sadowska. W sieci możesz znaleźć mnie jako dietankę. Jestem dietetykiem klinicznym i psychodietetykiem o całkiem normalnym podejściu. Co bywa istotne, mam dwie, czasem szalejące podczas nagrań kotki. I kocham kawę. Mm, właśnie zrobiłam krótką pauzę, yy, mówiąc ten wstęp. Ja go zawsze mówię od początku. On nie jest nagrywany i montowany, bo nie lubię montować. <laughs> To taki mój yy, mały sekret. Odwróciłam się na chwilę, bo usłyszałam jakieś dziwne dźwięki na szafce, ale hmm, to tylko kotka je sobie kocią trawę. Tak czy inaczej, <laughs> ja muszę nagrać ten odcinek w styczniu, ten, którego teraz słuchasz, bo temat niedziałających diet po prostu wraca jak bumerang. I niby z początkiem roku mamy takie myśli, okej, spoko luz, tym razem to jest inny rok, inny flow, e, teraz się uda, bo jak to tak, po prostu e, nie wiem, można sobie <laughs> numerologię dopisać, ja teraz uwaga, wymyślam, że tam dwa tysiące dwadzieścia dwa to są trzy dwójki, więc sześć, a sześć to prawie jak siedem, a siedem to szczęśliwy numerek. <laughs> Jakie głupoty. Ale można, nie? Można wszystko sobie wymyślić, żeby tylko poczuć, że ten nowy rok to jest ten właśnie idealny moment na działanie. Mm. To chwilowe nastawienie łatwo zbudować. Nie jest sztuką przejść na jakąś dietę, byle na nią przejść, naprawdę. Wystarczy zacząć, wdrożyć kilka kroków. No i co dalej? Znowu zakończyć? Jak co roku? No właśnie. W zeszłym roku nagrywałam odcinek o wytrwałości w diecie. To jest odcinek zero dwadzieścia. A w tym roku pierwszy merytoryczny będzie właśnie o modnych dietach. A jako że <laughs> z wiadomych przyczyn oddycha mi się coraz ciężej, to może przejdziemy do meritum. A więc to co? Łyk kawy i zaczynamy. Mm, zacznijmy w ogóle od tego, żeby sobie powiedzieć, czym generalnie modne diety są. Co przez to rozumiemy. Bo modna może być też dieta śródziemnomorska, która jest dietą niesamowicie zbilansowaną, bardzo zdrową, bardzo dobrze skomponowaną. I jak najbardziej to też jest modna dieta. Staje się coraz modniejsza i to jest super. Natomiast ona nie ma tej, e, <laughs> tego, co teraz powiem, e, w sobie, dlatego że ona jest zbilansowana, jest prosta do stosowania właściwie w większości miejsc. Generalnie można spokojnie jeść w restauracjach i stosować zale- zalecenia diety śródziemnomorskiej, a modne diety, które, do których dzisiaj piję i brnę, Choć nie wszystkie, do których będę dzisiaj piła, się do tego zaliczają, ale może po prostu powiem, o co chodzi. Modne diety przyciągają nas szybkim efektem. Tym, że y, zrobisz coś i za tydzień już zauważysz, o pani, to po prostu będzie eksplozja efektów. Jednocześnie modne diety są trudne. <laughs> Ja mam wrażenie, że my kochamy sobie życie utrudniać i komplikować, że po prostu jak tylko możemy wybrać dłuższą drogę, to ją wybierzemy i o ile jeśli jest to przyjemny spacer w cudowną pogodę, to spoko, o tyle w odchudzaniu, w dbaniu o zdrowie, w szukaniu pomocy jakiejkolwiek, no to po prostu zamiast od razu wziąć się do roboty albo wybrać coś, co po prostu wygląda na fajne, proste do wdrożenia i okej, mogę spróbować, dlaczego nie? To bierzemy się za jakieś takie po prostu najcięższe cholerstwa i ciężko nam potem w tym, w tym wytrwać. Nie wiem, dlaczego tak działamy. Na, na, na pewno jest na to pewne wytłumaczenie i na pewno jest to mnóstwo zależności, nad którymi warto pracować, ale te właśnie modne diety są, choler- są bardzo trudne, um, no bo na przykład zabraniają ci jedzenia w jakichś godzinach, zabraniają ci jedzenia konkretnych produktów, jakichś ilości, na które masz ochotę i w nas się utarło takie przekonanie i podkreślam, jest to tylko przekonanie, że e, musi być ciężko, żeby było efektywnie. Że po prostu trzeba się zaharować po łokcie. Że jak chcesz, nie wiem, i być szczuplejsza o trzy rozmiary, to <laughs> teraz to już po prostu tylko katorga, a to nie tędy droga, absolutnie. Ale jako że mamy takie przekonanie, no to jeżeli jest jakaś modna, trudna do stosowania dieta, z którą jeszcze nie miałyśmy na przykład przyjemności, no to co zrobisz? Hmm, od jutra. Poza tym, mm, niestety, ale jest to ich wadą, zawsze mają jakieś success stories. Czyli um, jeżeli już nawet wątpisz, czytasz te zalecenia tej diety sokowej i sobie myślisz, kurde, ale soki? Same soki? A, no ale znajdziesz jakiś post na Facebooku, jakąś influencerkę, jakąś sąsiadkę, która ci powie gdzieś tam po prostu przy skrzynce pocztowej na listy, że ej, super, ekstra, zrób sobie. Dowód społeczny, czyli właśnie te success stories, zawsze powoduje, że bardziej nam się chce w coś wejść. Zresztą prosta sprawa. Jeżeli chcesz kupić zmywarkę, to sprawdzasz opinię, nie? Porównujesz i zastanawiasz się, nie tylko obserwując parametry, ale też pytasz ludzi, czy ktoś ma taką zmywarkę. A jeżeli ktoś z Twoich znajomych ma, no to chętnie się jej przyjrzysz i, i porozmawiasz dłużej. I tak samo jest właśnie z dietami. Ale to nie działa. To nie działa. <laughs> I nie będę omawiała każdej z tych diet osobno, bo potrzebowałabym na to całego cyklu podcastów.
Dzisiaj powiem Tobie krótko. Nie działają, bo nie są dopasowane do kogokolwiek. One są dopasowane do nikogo. E, takie ogólne zalecenia, do tego bardzo zawiłe i trudne w stosowaniu, że tam jedz <laughs> rano jedną pomarańczę, potem trzy kostki mięsa i potem coś tam. Mm, to są diety, które nie mają prawa zadziałać, bo po prostu w pewnym momencie braknie Ci sił albo braknie Ci możliwości do ich stosowania. I jeszcze najgorsze w tym wszystkim jest to, że zamiast pomyśleć, okej, to była dieta niedopasowana do mnie, to zaczynają się pojawiać takie myśli, no to ja nie daję rady, no to jestem beznadziejna, beznadziejny, już nie ma dla mnie ratunku, już całe życie po prostu e, muszę nosić rozmiar osiemdziesiąt pięć i, e, i nic więcej się nie zmieni, wszystko jest bez sensu. Zamiast wyjść od tego, że wina stoi po innej stronie, <laughs> nie po twojej, tylko po prostu to nie było dopasowane do ciebie. Jeżeli dana dieta nie bierze pod uwagę twoich preferencji, ale też twojego doświadczenia, bo e, różnych rzeczy potrzebujemy na różnych etapach. Jeżeli masz za sobą triliard różnych rozpisek, to triliard pierwsza rozpiska nie jest rozwiązaniem. Rozwiązaniem jest inne podejście do tego jedzenia. E, jeżeli e, to, w co wchodzisz, nie bierze pod uwagę dotychczasowych potknięć i sukcesów, to siłą rzeczy to nie jest dobre dla ciebie, bo jeżeli masz za sobą milion e, diet takich um, trudnych, takich restrykcyjnych, na których łącznie przez całe swoje <laughs> życie wytrzymałaś może, nie wiem, miesiąc, to y, kolejna restrykcja nie jest metodą. Po prostu, bo one nie zadziałały, więc jeżeli e, miałyby mm, działać, no to już byś nie myślała o dietach, nie słuchałabyś tego podcastu. Ja bym porównała mm, modne diety do paryskiej mody z wybiegów. <laughs> I już tłumaczę, o co mi chodzi. Jak oglądam sobie czasem, i to tak totalnie przypadkiem, dlatego że ja nie interesuję się modą, um, i te stylizacje z wybiegów to jakby są dla mnie cholernie niepraktyczne. Czasem spodoba się jakiś kolor, ale patrzę na te kroje, mówię sobie, no Boże, no przecież nikt nigdy, nigdzie, chyba że się nie znam. <laughs> No dobra, no to, to miałoby sens, bo po prostu nie jest to w, w moich zainteresowaniach, ale ktoś coś czasem wrzuci i patrzę sobie albo jakieś tam kreacje z rozdania czegoś, albo, albo właśnie te, te różne wybiegi. No i tak sobie patrzę na to, że te bufki, jakieś mega wąskie spódnice, yy, marynarki z ramionami szerokimi, tak, że po prostu bokiem przez drzwi trzeba będzie przechodzić, to jest jakieś... nie ogarniam. Natomiast z jakiegoś powodu styliści oglądają te wybiegi.
A potem przecież nie ubierają klientów w półprzezroczyste sukienki, gdy tworzą im szafę do pracy, nie? I mam nadzieję, że się nie mylę. Tutaj pytanie do Oli Frontczak-Biś, osobistej stylistki, z którą też rozmowę znajdziesz w moich odcinkach. No ale jakby myślę, że Ola przyzna mi rację, że to tak nie jest, że te wybiegi nie są potem jeden do jeden odwzorowywane w szafach klientów. I pomyślałam sobie tak, można się inspirować modą, można popatrzeć na te wybiegi i sobie pomyśleć, wow, ten e, ognisty pomarańcz, czy jak się tam nazywają kolory, no bo widzisz, jaka jest sfera moich zainteresowań. Ten, ten ognisty pomarańcz e, mega mi się podoba, trochę za bardzo w sukienkę dla mnie, ale właściwie jakby tak ubrać sobie do mojej ulubionej czarnej sukienki taką torebkę, może spoko inspiracja. Albo ten krój mi się podoba, może nie na co dzień, ale idę na jakąś super imprezę, to na tą imprezę poszukam czegoś w tym kroju. I można się inspirować tą taką paryską, niepraktyczną modą i jej elementy wdrażać do codziennego stroju. I tak samo jak tym można inspirować się modnymi dietami. Z każdej diety bierzesz to, co ci pasuje. No na przykład z diety wegańskiej bierzesz sobie strączki. No właśnie dieta wegańska jest trudna, ale ona nie jest niebezpieczna zdrowotnie, no chyba że totalnie źle ją będziesz bilansować, ale generalnie no nie jest taką modną dietą, która jest dietą typu detoks sokowy, nie? No ale na przykład z detoksu sokowych można wziąć soki. W sensie, <laughs> no jakby mm, w momencie, w którym chcesz sobie jeść więcej warzyw i owoców, a na przykład nie masz czasu na gryzienie w pracy, zdarzają się takie sytuacje, to e, okej, no to pij soki warzywno-owocowe, natomiast bilansuj je, no tam jakieś orzechy sobie do tego, to o tym opowiadałam w innych odcinkach akurat, jak to robić, ale, ale generalnie jakby można w ten sposób, w jakiś sposób tę wartość taką odżywczą, powiedzmy, w diecie podciągnąć, nie? Czy tam sok do obiadu, żeby, żeby to nie był sam cukier między posiłkami, ale Ale generalnie e, możesz też te soki sobie dodawać do owsianek, żeby sobie tak zagęścić, albo na przykład e, z diety bezglutenowej można wyciągnąć to, e, żeby kombinować z różnymi produktami, bo jeżeli przechodzimy na dietę bezglutenową, nie dlatego, że mamy celiakię, tylko dlatego, że po prostu jest ona modna, to sobie utrudniamy <laughs> życie maksymalnie, ale jednocześnie dieta bezglutenowa jest dietą, w której trzeba kombinować, bo te zboża bezglutenowe w pewnym momencie są nudne i nie są tak plastyczne jak pszenica i jakby zaczynamy myśleć, jak inaczej tę kaszę gotować, jak inaczej ją przyrządzić, co inaczej z tego zrobić. I można sobie z tego wyciągnąć kombinowanie z różnymi eksperymentami. Jeżeli podoba Ci się dieta ketogeniczna, ale mm, nie czujesz się na niej dobrze. Ja też nie jestem za bardzo jej zwolenniczką. E, natomiast e, jakby podoba Ci się ten schemat, ale nie wyobrażasz sobie życia bez węglowodanów, no to może jakieś przepisy sobie zastosujesz i będziesz jeść jeden taki keto posiłek dziennie, a całą resztę węglowodanowe i to będzie już bardziej dopasowane do Twoich potrzeb. Mm, popatrz sobie na te wszystkie, dieta kapuściana, tak? No jedzenie kapusty jest maksymalnie zdrowe, no ale nie w ten sposób. Popatrz sobie na te wszystkie modne diety mm, i wyjmuj z nich to, co Ci służy i w ogóle planując swoją dietę, wyjmuj to, co Ci służy. Nie zmuszaj się do tego, co Ci zalega, ciąży i, i przeszkadza, bo modne diety nie działają tak samo jak paryska moda z wybiegów na co dzień, dlatego że to, co modne, nie musi oznaczać codzienne i praktyczne. No po prostu. I zawsze od tego zaczynaj. Zastanawiaj się, co Ci służy i na tym opieraj działania. Tak jak widząc modne ubrania, widzisz, dobierasz sobie jakiś kolor, jakiś krój, ale nie ubierasz dokładnie tego, co proponuje witryna sklepowa, nie? Jakby nie ubierasz tego manekina jeden do jeden. Tak samo działaj z jedzeniem. Proste. I tyle chcę Ci dzisiaj przekazać. <laughs> Trzymam bardzo mocno kciuki za taką dietę, która sprawi Ci przyjemność. Eee, za tydzień słyszymy się planowo w poniedziałek o ósmej rano. Mm, no, mam bardzo ciekawą rzecz do opowiedzenia w przyszłym, w przyszłym tygodniu. Um, to zobaczysz zresztą, tylko odpal odcinek. A teraz e, zostawiam Cię z tą myślą i jestem ciekawa, co powyciągasz z modnych diet dla siebie. Wszystkiego dobrego, udanego tygodnia.